Także poradziliśmy sobie ze schronieniem. Troszkę nam to zajęło, ale mamy wszystko już rozbite. Tam jesteśmy odsłonięci leciutko. Troszkę zawiewa, ale to nic. Tarp odsłania nas właśnie od tego wiatru. Przestawiamy rzeczy wszystkie do środka i rozpalamy ogień, bo jest chłodno dosyć jeszcze przez ten wiatr. Także sekundka.
Witam wszystkich. Oj, znowu planowany był wypad do lasu w weekend i znowu zaskoczył śnieg. No ja nie wiem, czy to jest jakaś klątwa, czy coś. Ale powiem wam, że jestem dumny z siebie strasznie, bo obawiałem się, że będzie ciężko mi rozpalić ogień. Chwilę walczyłem jednak, ale jak widać udało się. Ogień się pali, jest fajnie cieplutko. Troszeczkę nie przemyślałem tego. W sensie nie przemyślałem, to jakoś bardzo nie przeszkadza. Bo jak widać tu jestem odsłonięty od pola, a wieje wiatr. Ten śnieg też zawiewa. Jak widać tutaj na tarpie, no dosyć mocno. Ale to nie przeszkadza, odgrodziłem się właśnie od tego wiatru. Mam tarpa rozłożonego. Nie będzie nocki, no bo kurde nie mam sprzętu. Nie mam sprzętu, nie mam śpiworu. Żadnego fajnego takiego zimowego. Mam tylko śpiwór letni. No i myślę, że zmarzłbym. Chociaż no może jakbym się ubrał jakoś ciepło, jakby to było tak około 0 stopni, to może bym dał radę. No ale nie, na razie wolę nie ryzykować. Ale już za niedługo pojawi się nocka z ziemianki, także wyczekujcie i będzie wtedy gość specjalny. Ale na razie nic nie zdradzam. Zobaczycie wszystko już w ten dzień. Także muszę dokładać szybko do ognia, bo szybko się strasznie wypala. Także widzimy się znowu zaraz. O, niestety opuścił mnie Oliwier. Za zimno mu było. No ale no, nie dziwię mu się. W sensie no mi jest ciepło, bo mam pod spodem jeszcze termo. No ale ten wiatr jeszcze jest na minusie, jeszcze ten śnieg wieje, no to wszystko się kumuluje, jest zimniej niż powinno być. A ja opanowałem właśnie z powrotem to ognisko, bo zagasło mi. Troszkę z nim powalczyłem. No ale już jest tak stabilnie, muszę co chwilę dokładać praktycznie do niego. Powiem wam szczerze, że serio jest ciężko. No ale co się dziwić, jak mamy takie warunki, tak? Dobrze, zatem śmigam po opał. Mam nadzieję, że mi nie zagaśnie ten ogień.
No powiem wam, że dosyć biało się już zrobiło. No a powiem wam też szczerze, że <laughs> boję się trochę z tym tarpem, bo muszę go jakoś złożyć, a jest tak zawalony śniegiem. No i też w ogóle pierwszy raz Rozłożyłem tarpa w ten sposób, że rozbiłem go między dwoma drzewami, bo nie miałem żadnej linki, nie miałem parakordu. Dopiero Mati, Czabor mi pożyczył. Tu są moje węzły. Na szybko jeszcze obczaiłem je u bushcraftowego <laughs> przed wyjściem. No ale ważne, że się trzyma. Powoli z czasem będę to doskonalił wszystko, ale na razie działa. No i chyba po prostu rozwieszę tarpa. W sensie no poskładam po prostu na tym parakordzie, na tej lince. Jakoś otrzepię ten śnieg i w powietrzu, żeby nie na tym śniegu go zwijać. Też będę musiał wysuszyć go, myślę. No taki mokry, jak go włożę później do worka, no to może jakiegoś grzyba złapać, a tego bym nie chciał. Nie wiem też, jak mnie słychać, bo wieje dosyć mocno. Mam nadzieję, że audio jest dobre. Ale no co, kończę herbatkę z mojego kubeczka. Niedawno go zamówiłem, mój no najświeższy zakup, <laughs> ale jestem zadowolony z niego. Jak mi przyszedł, to siedziałem w domu i piłem tylko z niego herbatę. Testowałem go. Ale ja już taki jestem dziwny po prostu, jak mam jakąś nową rzecz, to muszę ją wytestować w każdy sposób, jaki się tylko da. No i dopijam sobie herbatkę i będę się powoli zbierał. Także trzymajcie się, jeszcze się zobaczymy. Także ja już wracam. Mam nadzieję, że zdążę się z wami pożegnać, bo mam dosłownie 1% baterii w telefonie. Także no, powiem wam, że tarp mnie pokonał, bo na tym wietrze dosłownie nie dało się go tak sensownie złożyć. Wziąłem go tak, zwinąłem, wrzuciłem do plecaka i sobie w domu go złożę. Jeszcze muszę go wysuszyć trochę. Ale no co, powiem wam, <laughs> że troszeczkę hardkorowe warunki, ale ja się cieszę, bo to jest dla mnie nowe doświadczenie. Wiem, że mogę sobie wtedy też poradzić w takim terenie, w takich warunkach. No i wracam już. Także dziękuję wszystkim za oglądanie. Zapraszam do zostawienia czegoś po sobie, do subskrypcji, do polubienia filmu i do jakiegoś komentarza. Także trzymajcie się, a ja już śmigam do domu.